Alves. Messi, uwaga, Villa, tu już nie ma spalonego, tu jest po prostu 2-0, 34. minuta, David Villa i mamy piąte trafienie El Guaje.
No, mieć takiego partnera jak Leo Messi w ataku to naprawdę jest wielka rzecz. David Villa tyle piłek od niego dostaje, ile trzeba, by w końcu strzelić gola i to jakich piłek. No, cudowne zagranie Leo Messiego. I to już nie pierwsze w tym meczu. No i David Villa podtrzymuje swoją dobrą passę w meczach z Getafe, którą zaczął jako zawodnik Walencji. Nikt nie podszedł do Leo Messiego. Czekał na podanie od Alvesa bardzo długo. Bronili do końca strefowo zawodnicy Getafe i to był błąd, bo tutaj ktoś powinien stać tuż za plecami Messiego albo wciskać się wręcz przed niego, kiedy było jasne, że Dani Alves mu piłkę poda. Bo Messi, który otrzyma futbolówkę, jest nieatakowany, ma ten ułamek sekundy, by